Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w imieniu Pana Prezydenta Miasta Leszna, który niestety nie może dzisiaj być z nami, w imieniu Wydziału Rozwoju, jak również wszystkich osób zaangażowanych w przygotowanie i organizację Leszczyńskiego Ulicznego Festiwalu Artystycznego. Szanowni Państwo, czwarta edycja Lufy już niebawem, dlatego też zaprosiliśmy Państwa dzisiaj, aby ujawnić niektóre szczegóły naszego wydarzenia. Zanim to jednak nastąpi, przed samą lufą chcielibyśmy również Państwa zaskoczyć kreacją graficzną. Dlatego też za moment pokażemy Państwu tegoroczną linię wizualną naszego festiwalu. I w tym miejscu chciałabym serdecznie podziękować Tadeuszowi Krawczukowi. Jest to artysta, który jest z nami od zeszłorocznej edycji, pochodzi z Wrocławia, jednak jest również w Lesznie, otworzył tutaj nawet działalność. Niezwykły talent, także Tadeusz, bardzo dziękujemy. No i szkoda, że nie mogłeś dzisiaj być z nami.
Wstydzi się.
<laughs> Także może teraz poproszę, żeby Antoni ze mną, bądź Jędrzej, nasz partner.
Szkoda. Pokażemy plakat. <laughs> Jędrzej.
Jędrzej, niech idzie Jędrzej.
Tak? Może przetniemy tą wstęgę. Tak? Może. Tak. Albo może tak. I odkrywamy. To może tu, tak?
To może być werbie.
Jest do góry nogami, więc szybko.
Odwrotnie, do góry nogami jak cała lufa.
Tak, tak miało być.
Przerwa techniczna, ale tak jest na lufie, jest po prostu.
A tak miał pewnie to tak.
Wszystko się może zdarzyć.
Nie byliśmy na lufie.
Nie był na lufie ten, któremu się coś nie trafiło.
Dobrze. Ty.
To jest nasz ziomek lufy.
Człowiek lufy, miasto opakowane kulturą, także...
Człowiek lufy.
Szanowni Państwo, tak jak powiedziałam, dzisiaj chcemy tylko kilka informacji ujawnić. Nie podamy jeszcze całego programu, będzie on dostępny w połowie sierpnia. Natomiast o tym, co się będzie działo, myślę, że opowie Kasia. <laughs> Oddaję głos, Kasiu.
Jasne. Jasne. Lufa to miasto, Lufa to centrum miasta, to możliwość natykania się na kulturę i różne formy sztuki w naszych ulicach, na rynkach, placach, gaskach, jak to mówią Wielkopolanie.
W tym roku mamy kilka stref, mamy też kilka nowości na Lufie. Najważniejszą częścią Lufy jest muzyka, to jest to serce całego festiwalu. Będziemy mieli w tym roku dwie sceny muzyczne. Jedna będzie oczywiście umiejscowiona na ulicy Słowiańskiej, druga pojawi się tutaj na Pompach, stąd dzisiaj nasza obecność tutaj. Mamy też warsztaty, ogromna strefa warsztatowa, za którą odpowiedzialna jest w tym roku Kasia Jurga, nasza genialna leszczyńska artystka, która zaprosi nas do współtworzenia tej sztuki. To będą warsztaty dla dzieciaków od roku do ludzi powyżej 99 roku życia, czyli dosłownie dla wszystkich. Wszystkie dostępne i bezpłatne. Mamy też taniec. Rok temu taniec pojawił się po raz pierwszy i okazało się, że to było coś, czego Lufa potrzebuje. Nieskrępowany taniec w różnych przestrzeniach. Wierzę, że w tańcu Was również zaskoczymy pewnym niesamowitym elementem, ale niech to pozostanie nadal niespodzianką. Performance, czyli wszystko to, co nie mieści się w ramach określonych dziedzin sztuki, więc będą rzeczy dziwne, nietypowe. Jedną rzecz możemy zdradzić, będziemy wspólnie z mieszkańcami tworzyć mural, ale mural, jakiego jeszcze nie było. Każdy będzie mógł podejść i razem z nami ten mural współtworzyć. Zupełnie nowum na Lufie to będzie strefa sztuki. Strefa, która rozciągać się będzie od Leszczyńskich, od Galerii MBWA, poprzez rynek aż do Galerii Has, czyli koniec ulicy Wolności. To będzie taka strefa, gdzie pokażemy naszych lokalnych artystów, między innymi malarzy, fotografików. To będzie taka przestrzeń, w której pokażemy, jak wspaniałych artystów nasze miasto posiada i z kogo możemy być naprawdę dumni. Jest też wolna scena w naszym niesamowitym areszcie. To jest przestrzeń, którą odkryliśmy przy okazji pierwszej Lufy i uważamy, że no, to jest przestrzeń, którą warto pokazywać, bo jest zupełnie nietypowa. Między innymi na wolnej scenie w areszcie zaprosimy Państwa do paneli dyskusyjnych na najróżniejsze tematy. Pojawi się tam coś jeszcze, o czym zaraz opowie nasza koleżanka Ania. Tak jak wspominała Iza, nie opowiemy o wszystkich gwiazdach, bo chcemy nieco dawkować te wszystkie informacje i odkrywać karty po kolei, ale o kilku możemy na pewno w tym momencie powiedzieć.
Tak, i póki co to na pewno możemy ujawnić. I myślę, że to jest duża niespodzianka, nie tylko dla fanów muzyki elektronicznej. Właśnie tutaj w tym miejscu w sobotę 2 września, w zasadzie wieczorem czy też nocą, sobotnią nocą, będziemy tutaj mogli gościć, będziemy gościć Bass Astrala. To jest gwiazda Producent muzyki elektronicznej, obecny na rynku muzycznym już od kilkunastu lat. Jest to przede wszystkim autor, który nie poddaje się konwencji gatunku, jest przede wszystkim oryginalny, nie poddaje się modzie i trendom. Także to będzie na pewno niesamowita okazja, żeby Bass Astrala tutaj posłuchać. Zapraszam serdecznie.
Tak. A przed właśnie Bass Astralem będzie czekać na nas duża dawka muzyki house'owej właśnie też w sobotę, gdzie tego też nie mieliśmy wcześniej na festiwalu Lufa, czyli Taste the Music DJ Contest, gdzie będzie można podczas tego konkursu zgłaszać swoje sety. No i chłopaki z Taste the Music będą wybierać tutaj 10 najlepszych setów i będzie okazja do posłuchania tych setów właśnie podczas soboty w areszcie. No, a główna też wygrana to będzie też tutaj niespodzianka dla tej osoby, będzie mógł zagrać tutaj też właśnie w tej przestrzeni, w której jesteśmy. Tak więc będzie dużo house'u w sobotę 2 września.
Jeśli chodzi o muzykę, to oprócz house'u będziemy mieli najróżniejsze gatunki muzyczne. Będzie indie pop, będzie rock z prawdziwego zdarzenia. Mamy też, wystąpi też wspaniały zespół hip-hopowy. Pojawi się nawet zespół country, czyli podróż przez muzyczne sceny i myślę, że pokażemy, że w każdym stylu muzycznym każdy może znaleźć rzeczywiście coś dla siebie.
Tak.
Lufa z założenia jest działaniem rewitalizacyjnym, dlatego to, co się co roku nie zmienia, Lufa jest dostępna dla wszystkich, niezależnie od wieku. Lufa odbywa się w przestrzeniach centrum miasta i Lufa jest bezpłatna. Ale jest to możliwe tylko dzięki zaangażowaniu miasta Leszna. Jednak nie <laughs> udźwignęlibyśmy organizacji tego wydarzenia, dlatego też bardzo ważne jest dla nas wsparcie partnerów. Także dzisiaj chcielibyśmy Państwu z przyjemnością przedstawić, że tegorocznym sponsorem głównym, jak i partnerem wydarzenia jest firma Werner Kenkel. Stąd też obecność dzisiaj chłopaków. Za chwilkę oddam głos. Natomiast oprócz tego partnerem wydarzenia jest również firma Enzinger, firma Drukarnia Leszno, Print 44, Fogo Agregaty, Miejskie Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej, firma Lespin, Antonińska, Wieniawa. Nie wymienię chyba tutaj wszystkich partnerów, ale jednocześnie chciałabym zwrócić uwagę na to, że szukamy nadal partnerów, firmy, osoby chętne do współpracy. Jesteśmy otwarci, także każdy z Państwa może się jeszcze znaleźć tutaj na logotyp, może się znaleźć na Na plakacie Lufy.
I współtworzyć z nami ten festiwal. Myślę, że to jest bardzo ważne. Mhm.
Tak, a w tym momencie no przede wszystkim jeszcze chciałabym podziękować firmie Werner Kenkel, bo jesteście z nami od pierwszej edycji i to jest niezwykle dla nas ważne, że możemy liczyć nie tylko na wsparcie finansowe, ale przede wszystkim zarówno właściciele, jak i pracownicy firmy Werner Kenkel realizują nasze pomysły, i współtworzą, wspierają, są niezwykle zaangażowani, także bardzo dziękujemy za wasze wsparcie. Jest to dla nas no, naprawdę niezwykle ważne. I oddaję głos.
Dziękuję.
<laughs>
<laughs>
Może tutaj...
To my tylko to dziękujemy za te miłe słowa. Natomiast gdyby nie taka inicjatywa, to pewnie byśmy nie współuczestniczyli, nie współtworzyli tego wydarzenia już któryś rok z rzędu, czwarty, to już będzie czwarty.
Tak. Mhm.
Natomiast to decyzja właścicieli i to właściciele chcą i zawsze lokalnie, zresztą to o tym mieszkańcy naszego regionu wiedzą, że zawsze takie fajne inicjatywy wspierają. No a pracownicy się też angażują szczególnie, dlatego mamy tutaj Jędrka dzisiaj z nami, bo reprezentuje dział konstrukcji, który jest mocno zaangażowany, a szczególnie w tym roku, w zeszłym też, w tym też mocno, żeby oprawę tego miasta opakowanego kulturą, żeby to faktycznie zrobiło wrażenie. Nie będziemy zdradzać, nie będziemy opowiadać o tym, co ma się pojawić z tego takiego obszaru naszego, powiedzmy, tekturowego. Natomiast myślę, że będzie fajnie, mieszkańcy i uczestnicy będą zaskoczeni mile na tym wszystkim. No, nam pozostaje tylko zaprosić wszystkich mieszkańców, bo to, co dzieje się od tych 4 lat tutaj w Lesznie, to jest to coś bardzo oryginalnego. Tyle obszarów, które kulturalnych, które się tutaj porusza, tak jak Kasia wspomniałaś, czy fotograficy, malarze, tancerze, różnego rodzaju muzycy, tak? Od house'u przez techno po country i jeszcze gdzieś tam się pewnie pojawi jakaś poezja śpiewana albo rapsy.
Tak jest.
To wszystko daje tą możliwość tego, że każdy znajdzie coś dla siebie. Czegoś takiego to jest ewenement na skalę na pewno naszego miasta. Warto, żeby to ciągnąć dalej i dlatego jesteśmy cały czas chyba coraz bardziej z roku na rok zaangażowani w to wszystko. A jak to wygląda z punktu widzenia pracowników i pracy, kreacji i zaangażowania, to niech się Jędrek wypowie.
<laughs> Bądź miły, Jędrek.
Dobrze, w takim razie, no, co ja mogę powiedzieć? No, dla nas jest to też bardzo ciekawe doświadczenie, oderwanie od codzienności pracy. Koleżanki tutaj z Lufy często przychodzą i zarzucają nas dość, można irracjonalnymi pomysłami, <laughs> ale no, staramy się sprostać temu jak najbardziej. Dorzucamy też swoje pomysły.
Razem tworzymy coś wielkiego, coś, co może tutaj przynieść radość nie tylko mieszkańcom, ale też osobom, które będą oglądały Lufę z zewnątrz. Myślę, że to, co przygotowaliśmy dla Was w tym roku, zaskoczy Was. Na pewno wszyscy uczestnicy Lufy kojarzą już też słynne literki, które są przygotowywane co roku na Lufę. No to tu możemy to zdradzić, że to na pewno będzie, ale obiecujemy, że w tym roku zaskoczymy Was dużo mocniej niż w latach poprzednich.
Dla nas rzeczywiście jest bardzo ważne to, że to nie jest tak, że firma Werner Kenkel jest sponsorem finansowym, to co wspomniała Iza, rzeczywiście my wspólnie myślimy nad koncepcją warsztatów, nad tym, jak ubrać cały festiwal w taki sposób, żeby był zaskakujący, piękny i taki rzeczywiście dostępny i radosny dla wszystkich. Nie bez kozery jesteśmy dzisiaj w tym miejscu, jesteśmy na dachu loftów na pompach, na ulicy Narutowicza, czyli byliśmy tutaj przy okazji pierwszej lufy w zupełnie innych okolicznościach przyrody. Tu wszędzie były dziury, tu rzeczywiście niewiele się działo. W tym momencie jesteśmy już na gotowej inwestycji i w tym roku lofty na pompach postanowiły zaangażować się też jako nasz wspaniały partner festiwalu, bo chcemy pokazać, że to jest niezwykle ważne miejsce nie tylko dla Lufy, ale myślę, że miejsce dla całego miasta, takie kulturotwórcze, które rzeczywiście będzie tworzyć to miasto razem z nami. Chciałabym, żeby Darwin powiedział dosłownie dwa słowa, czym te lofty są i czemu w Lufę się zaangażowaliście. Przesiądź się, proszę.
Dzień dobry, mili Państwo. Dla nas to chyba, może tak, od samego początku, jak tylko wpadł pomysł, żeby znowu czy współuczestniczyć w kolejnej edycji Lufy, tak jak Kasia wspomniała, pierwsza była też tutaj w ruinkach naszych, trochę wysprzątanych tylko, ale też całkiem fajnie wyszło.
Było pięknie. Mhm.
Tak teraz z miłą chęcią zaprosimy do tego, aby obejrzeć, co przez te 4 lata i naszą wspólną rewitalizację, bo to i nasz wysiłek zaangażowania, ale również i dobre podejście i stosunek do nas i do całej tej inwestycji wszystkich poszczególnych urzędów, osób, firm pozwoliły nam tutaj wyczynić, zrobić. <laughs> Także zapraszamy, myślę, że będzie to dla osób, które nie bywają, czy nie bywały od tamtej lufy, albo rzadko bywają.
Tak.
Będzie, mam nadzieję, że miłe zaskoczenie, a de facto jest to jeden z elementów rewitalizacji, tak jak jesteśmy wpisani, a że rewitalizacja to nie tylko budynki, to z miłą chęcią również i tych rewitalizowanych gości tutaj zapraszamy.
Dzięki bardzo. Dziękuję Wam bardzo, drodzy, drodzy partnerzy festiwalu. Podsumowując, 1-3 września Leszczyński Uliczny Festiwal Artystyczny Lufa, miasto opakowane kulturą. Rzeczywiście kultura będzie w każdym miejscu, będzie jej pełno, będzie wspaniała, bezpłatna, bo dopóki żyjemy, Lufa będzie bezpłatna i dostępna dla wszystkich.
Szczegóły programu będziemy ujawniać codziennie do połowy sierpnia, kiedy to pokażemy cały line-up festiwalu. Zapraszamy na nasze sociale, social media, Lufa Festiwal na Facebooku, na naszą stronę internetową. Zapraszamy też wolontariuszy, jeżeli ktoś chce z nami tworzyć ten festiwal, zobaczyć, jak to wygląda od środka, jak to jest dużo pracy, ale takiej rzeczywiście pięknej i niesamowitej, to zapraszamy serdecznie, zgłoście się do nas i zróbmy tę lufę razem. Wszyscy.
To słuchajcie, ja jeszcze dopowiem jedna rzecz, która nie padła tutaj. To jest festiwal od 1 roku do 101 lat chyba i faktycznie będą atrakcje i dla dzieci, i dla najmłodszych, i dla tych ciut starszych, i dla tych już, którzy wolą spokojniejsze rzeczy, także nie, przyjdźcie wszyscy, my zachęcamy bardzo Was do tego i nie patrzcie na metrykę.
Tak jest. No to lufa, zapraszamy.
No to lufa.
<laughs> Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.